Oficer dyżurny naszej jednostki informację o zdarzeniu dostał kilka minut po godzinie 13 w dniu wczorajszym. Była to informacja krótka, wynikało z niej, że na terenie budowy bloków mieszkalnych przy ulicy Podmiejskiej w Białej Podlaskiej doszło do wypadku. Z czteropiętrowego bloku, z dachu tego budynku spadł mężczyzna, doznał on poważnych obrażeń ciała, był reanimowany przez załogę karetki pogotowia, jednak pomimo tej akcji reanimacyjnej zmarł jeszcze na miejscu zdarzenia. Denat to 51-letni mieszkaniec gminy Drelów. Decyzją prokuratora, który uczestniczył w tych czynnościach, ciało zostało zabezpieczone w prosektorium Bialskiego Szpitala, będzie przeprowadzona sekcja zwłok. O zdarzeniu poinformowaliśmy oczywiście również instytucje wyspecjalizowane w tego typu sprawach, czyli Państwową Inspekcję Pracy oraz Nadzór Budowlany. Ich przedstawiciele, z tego co wiem, mieli być na miejscu, więc prowadzą swoim tokiem czynności w tej sprawie. Śledztwo w sprawie tego nieszczęśliwego wypadku, miejmy nadzieję, prowadzi prokuratura rejonowa w Białej Podlaskiej. Będziemy w jego trakcie sprawdzali, czy nie doszło tutaj, jakie były okoliczności tego zdarzenia, czy doszło do zachowania wszystkich przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy. Mężczyzna ten odbywa karę pozbawienia wolności w Bialskim Zakładzie Karnym. Wykonywał pracę na zewnątrz zakładu karnego w systemie pracy dozorowanej na podstawie umowy o pracę ze skazanymi.
Skazany przebywał od 2008 roku w zakładzie karnym w Białej Podlaskiej. Praktycznie od tego czasu pracował. W ostatniej firmie pracował od maja ubiegłego roku i pracował w firmie budowlanej. Był dobrym fachowcem. Przykre zdarzenie, o którym się dowiedzieliśmy wczoraj o godzinie 13. Powiadomiliśmy rodzinę niezwłocznie i w chwili obecnej toczą się czynności wyjaśniające postępowanie prokuratorskie i postępowanie Państwowej Inspekcji Pracy.
Proszę powiedzieć, jemu już niewiele zostało do odbycia wyroku.
Tak, to była już końcówka odbywania kary, praktycznie 2 miesiące. Także no, można powiedzieć, że te zdarzenie no, tragiczne. Takiego zdarzenia nie mieliśmy jeszcze w historii zakładu karnego. To był człowiek, który bardzo dobrze pracował, także był zatrudniany przez firmy zewnętrzne.
To było skierowanie do pracy na podstawie umowy. Firma zewnętrzna, firma budowlana również współpracowała z zakładem karnym od bardzo dawna, także była firmą zaufaną. Także no, nieszczęśliwy wypadek, składamy kondolencje rodzinie i bliskim osoby, która u nas przebywała.
Jakąś pomoc w tej chwili rodzina otrzymała od was?
Tak, w tej chwili pomagamy w załatwieniu kwestii formalnych, na ile to jest możliwe w dokumentacji i myślę, że z tej strony opieka zakładu karnego jest od chwili podjęcia wiadomości. Taką pomoc podjęliśmy.